Moi drodzy, lecimy dalej z tą serią, z tego Vincenta. Jeszcze nie ukończyliśmy, zobaczymy jaki mamy status, ale moi drodzy, niedługo będzie nowe D L C, albo już wyszło, bo nie wiadomo kiedy ten odcinek wrzucę, tak a propos, więc no nie wiadomo kiedy ten odcinek wrzucę, więc musicie być na bieżąco z tymi odcinkami, bo możliwe, że no już ten now, nowy update wszedł do G T A Online już w ten wtorek, dwudziestego piątego czerwca. No ja będę go testował na pewno, zobaczymy jak to będzie wyglądało. I naj-, chyba najwyżej te odcinki, nie wiem jak ja wrzucę te odcinki z tej serii, więc będziecie musieli jakoś z tymi seriami poczekać. Bo ja na razie nagrałem odcinki na zapas, a już następnym razem będę nagrywał wcześniej, już aby sobie tam sam to obiecuję, już dzień przed będę nagrywał najwięcej. Dzień przed wyjazdem mojej siostry będę nagrywał najwięcej. No nagrywałem trochę, ale dużo nie nagrywałem. No i będzie tryhardowałem teraz. O, laseczki fajne tu dla mnie czekają, <laughs> nie żartuję. Teraz zobaczymy, ile mamy misję od Vincenta, moi drodzy. I może fajnie będę robił, będę robił live. Nie no, może, może uda mi się jakoś w live'a pierdyknąć. No i się uda. Na początek robimy misję od Vincenta. Patrzcie, jaki mam level, widzę. No mam słabiutki level, no widzę, no mam słabiutki. Ale nieważne. Lecimy tutaj, moi drodzy, do, do tej misji. Jakbym nie usuwałbym z tego save'a, to może byłoby, byłoby inaczej, ale no trudno się mówi. Schowamy sobie broń. Karabinek w ogóle pokupywałem. Dobra, lecimy misję. Jest to, jakie mamy tu misje do roboty? Co tu mamy?
Hey.
Dobra, jakie mamy misje? Zostaną nam jeszcze dwie misje, więc to, to nagram dzisiaj. A, i teraz, teraz będzie finał, czyli finał dzisiaj nagram finał, więc rozegramy ostatnie misje wreszcie od Vincenta. Uff, i dzisiaj nagram finał najprawdopodobniej. Zobaczycie to za parę tygodni, nie wiem za ile to zobaczycie. Do soboty, nagrałem się, nagrywam tydzień. Mam już sześć odcinków mam do soboty, więc na spokojnie mam. Odcinków już mam parę. Jeszcze tylko nagrać w sumie E A F C UEFA Euro Germany. Tyle ile nagram, no to nagram po prostu. Sami to robimy, kurwa. Przestępczość zdezorganizowana. Vincent. Kolejna misja od Vincenta. Ehm, musimy to zrobić fajnie. Kurwa, ja w szpilkach zapierdalam postacią. No ale fajna postać moja jest, fajniutka. Mi się ona podoba. Na razie mam taki strój, strój nie będę wymieniał, po co mam to wymieniać, nie?
Time to hit up the Cluckin' Bell outlet on Innocence Boulevard. I'll brief you on the way.
Że mi auto. Gdzie jedziemy? No nie gadaj, że daleko. No oczywiście, do punktu nie, do punktu Cluckin' Bell, dobra. Myślałem, że tak daleko będę jechał.
The time has come to throw the cartel supply lines into disarray.
No dobra.
We need them in a state of chaos to run our unscheduled truck delivery runs at the factory
Jeżeli chcecie powrotu G T A, jeżeli byście chcieli w ogóle cały czas powrót G T A nagrywać na ich odcinku, to wtedy będę bardziej grał w G T A, no to musicie mi zmotywować, bo ja zawsze gram w święta najwięcej grałem w G T A, ale no, że czasem kiedyś na przykład, nie wiem, w ciągu dni roboczy, powiedzmy nie wakacji, tylko na przykład w dniu roku szkolnego, że masz, mamy, mamy wakacje, więc będę może więcej nagrał G T A teraz.
So our primary objective is to locate and sabotage the fleet of delivery trucks. Our secondary objective is to find the key code that'll allow us access to the factory's restricted areas.
Zobaczymy. Tyle ile nagram na zapas, no to tyle nagram.
Driving uniform that can come in handy for getting into the depot and the trucks.
Bo nagrałem to wszystko w niedzielę, te wszystkie odcinki. Od poniedziałku macie wszystkie odcinki, które nagrywałem w niedzielę, więc no wiecie.
No ta fura, powiem, że jest taka zajebista. Bo ty jesteś zajebisty. To sprawa jest o czym, bo ty jesteś zajebista, to nie.
Okay, remember that laptop you got me? I found a schedule on it that says there should be delivery vans leaving this establishment any minute.
O kurwa.
Hack all the vans, and we can use the G P S to find the depot where they load up the drugs.
No dobra.
That's where we're gonna hit them. I appreciate that hacking device you confiscated. Couldn't do this without it. Be forewarned, they'll know we've infiltrated their system, and they won't let it slide. Damn, data's incomplete. If we hack additional vans, we can patch the information. Hey, if you take possession of a uniform, it might allow you some discretion at the garage.
I to ja gula ten auto. No, a to zapierdala jak gula.
We've got the location.
Ara frajery.
Don't worry about the van's drivers warning their collaborationists at the garage.
No, no, pojedziemy w drugą stronę, najwyżej pojedziemy.
They won't suspect this is part of a coordinated attack. They'll just assume it's another day in Los Santos.
No. O kurwa. O, był dobry skok, widzowie. Bo ja o tym jeszcze jadę? No, bo nie zdążyłem karabinku wyciągnąć. Na bank będę się strzelał. Strzelał. Hello.
Albo i nie.
Sabotage the trucks, find the key card, wipe the C C T V, and get out. That way the cartel won't see you coming. Now, you could blow up the trucks and do this the old-fashioned way, but the cartel will find out, and trust me, they'll be waiting for you when we hit the factory. I recommend you keep your head down.
Dobra. Po cichutku wchodzimy. Jak mam je sabotować? A mam sabotować, do nich strzelać? On mnie nie zobaczy i tak, więc niego zastrzelimy do niego. Wyjdź, skurwielu, wyjdź, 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 wyjdź. No błagam, wyjdź. Ty. Dobra. A on tu idzie, to niech tu sobie idzie. Tu są kamery. Dobra, elegancko to robimy.
If anyone see you, take them out.
Ale nie mam co tu już ukrywać, widzowie.
It's the only way to stop the cartel from knowing you're coming.
No coś to nie poszło po mojej myśli. Coś tam jeszcze zrobić?
You found the key card yet?
Co mam dalej robić? Bo nie wiem, jak to, jak to zaraz zrobić. Tu jest, słuchajcie. Kurwa, jebałem to.
Hey, sounds like one of the guards informed the factory. They know you're coming.
Dobra.
Any witnesses? If so, you should make sure they don't talk. Get out of there. Now the cartel are on to us. We need to move fast.
Z tego mamy hajs, mamy, mamy z tego. Dobra, uciekamy z pizdu.
Broń w dłoń i robimy rozpierduchę. Powinienem kamerę mieć jakąś założoną przy krwu, maskę, nie kurwa. Bez maski zapierdalam. Nie, no to jeszcze się przestawili, kurwa.
This is it. You're on the cartel's radar now, so we gotta strike and strike hard. I'll be in touch, so be ready.
A, tylko opuść teren. No to w prawo teraz jedziemy. Co oni kurwa mają? No bym uciekłbym już. Ja pierdolę. To jest bez sensu. Nie, no to są pedały, widzowie, oficjalnie to są pedały. Oni wiedzą, gdzie ja mam jechać. O, uciekłem, kurwa. Dobra, zajebiście. Dobra. Sobie teraz nie wiem, muszę coś przerwać, to nie mogę do kolejnych odcinków nagrać, bez sensu to jest, no. Dobra. Kończymy na dzisiaj ten odcineczek. Króciutki, ale był. Nie wiem, czy będzie jakaś cutscenka, chyba raczej nie będzie. No nie mam tych cutscenek pokazał, bo to bez sensu. Chwilę poczekamy, może coś się wydarzy, jakaś cutscenka, ale co prawda wątpię. No, widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo.